Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym daily vlogu. Ja dzisiaj wstałam o godzinie siódmej, szybko się ogarnęłam i zebrałam. Teraz jest około godziny dziesiątej. Za godzinę mam pociąg do Gdyni, ale dzisiaj robię sobie, słuchajcie, dzień off. To były bardzo trudne trzy tygodnie, do tego cały weekend pracowałam, montowałam filmy, załatwiałam różne sprawy. Stwierdziłam, że raz trzeba po prostu wziąć wolne i dzisiaj nastał ten dzień. Ale zanim Wam opowiem o moich planach na dzisiejszy dzień, najpierw czołóweczka.
Sun is shining, but the rain is welcome too. Friends are nearby, don't need another view. Time is not on my mind, but then it's you. Oh, I love it when the love comes around, and then I remember.
Jestem teraz w McDonaldzie, ponieważ rano musiałam bardzo szybko się wybierać, żeby wyjść ze wszystkimi z mieszkania, bo później nie miałabym jak z tego mieszkania wyjść. E, dlatego też przyszłam sobie do McDonaldu. Myślę, że wypiję sobie jakąś kawkę, wiecie, posiedzę i poczekam na pociąg do Gdyni. Ale to nie będzie moja podróż do Gdyni, ponieważ dzisiaj zabieram Was w nowe miejsce. Po raz pierwszy będę jechała do Kartuz. Chcę zwiedzić nowe miejsce, chcę poznać nowe miasto, chcę z Wami odkryć coś nowego, a przy okazji pokazać Wam coś fajnego na vlogu. Dlatego pomyślałam, że to może być bardzo interesujące. Co prawda czeka mnie podróż trzema pociągami, tym bardziej z Władysławowa, ale nie jest tak źle. I będę jechać najpierw do Gdyni tym szynobusem, potem skoczę w S K M-kę do Wrzeszcza, bo mi właśnie Koleo, czyli taka aplikacja nasza kolei tutaj regionalnych, pokazywała, żebym jechała P K M-ką, czyli taką specjalną odmianą właśnie kolejek lokalnych. Nie S K M-ką, tylko P K M-ką, ale y, one jeżdżą bardzo rzadko. Musiałabym w Gdyni czekać, słuchajcie, godzinę, żeby potem na Gdańsk-Rębiechowo, czyli tak naprawdę to jest chyba przystanek na lotnisko, żeby się przesiąść do pociągu do Kartuz. Ale to w sumie nie ma sensu, ponieważ mogę skoczyć w S K M-kę, które jeżdżą co pięć siedem minut i dojechać do Wrzeszcza, a jak dojadę do Wrzeszcza, to stamtąd startuje właśnie ten pociąg do Kartuz i one jeżdżą mniej więcej od pół godziny do godziny, więc mam nadzieję, że uda mi się trafić na taki dość szybko, wiecie, że nie będę musiała czekać w tym Wrzeszczu nie wiadomo jak długo i wtedy około czterdzieści minut, chyba czterdzieści czy pięćdziesiąt minut i jestem w Kartuzach. Bardzo się cieszę, bo już dawno się wybieram, żeby ruszyć się w tamtą stronę. Jeżeli takie vlogi Wam się spodobają, to może ruszymy, nie wiem, na przykład później jeszcze do Kościerzyny, zobaczę, jaki będzie transport, ale cieszę się, ponieważ robię wreszcie coś dla siebie. Dzisiaj jest taki, wiecie, dzień dla mnie i mogę sobie wrócić późno. Już zapowiedziałam siostrze, że będę wieczorem i po prostu <laughs> wyrwam się od pracy. Oczywiście nagrywam vloga, będę nagrywać rolki, nagram outfit, może jeszcze jakiś e, ranking nagram, jeżeli znajdę, chociaż powolutku zaczyna mi się e, te rankingi wyczerpywać. E, wiadomo, że będę pracować, ale E, tak na spokojnie. Jedyne co to z jednej strony cieszy mnie, bo po, zrobiła się wreszcie normalna pogoda, bo przez weekend były e, tak ogromne upały, a wczoraj znowu była kolejna nawałnica, dlatego ja się nie ruszałam z domu, po prostu siedziałam przy kompie, pracowałam e, i mieliśmy wieczorem oglądać film i słuchajcie, tak przepadliśmy w załatwieniu różnych spraw, że nawet tego nie zrobiliśmy, e, bo pracowaliśmy chyba do dwudziestej pierwszej, więc było ciężko, ale się udało wszystko ogarnąć. E, dlatego też e, cieszę się, że pogoda się ogarnęła, bo jest około dwadzieścia stopni, ale słuchajcie, był taki chłodny wiatr, dlatego za plecami mam kurtkę, bo szłam w kurtce. Jak będę wychodzić na pociąg, to myślę, że spokojnie założę i ja lubię taką pogodę, kiedy jest fajnie, ciepełko, ale nie ma takiej gorączki. Jednak z drugiej strony będzie to trochę mnie wkurzać, już coś czuję, bo z jednej strony będę musiała co chwilę wkładać i ściągać tą kurtkę, bo w pociągach pewnie będzie mi za ciepło, ale dobra, będę miała trochę rehabilitacji, nic mi nie zaszkodzi, nic mi nie zepsuje dzisiejszego dnia, mam naprawdę dobry humor. Rano jak się malowałam, to słuchałam sobie, słuchajcie, muzyki e, i nie wiem, załapałam jakąś taką totalną głupawkę, śmiałam się jak głupi do sera, bo ja siostra się za mnie poczuła, ja sobie nie wiem, mam po prostu dobry humor i mam nadzieję, że ten dobry humor utrzyma się przez cały dzień i że to będzie naprawdę fajny dzień, fajny vlog i że miło spędzicie czas na tym filmie, że wreszcie będę wam mogła pokazać co innego niż tylko w kółko załatwianie spraw, papiery, urzędy i załatwianie spraw, bo powiem wam już zupełnie szczerze, że nawet mnie to już trochę znudziło. Aż chciałoby się powiedzieć, że dzisiejszy dzień szedł zbyt prosto, a mianowicie dojechałam sobie do Gdyni Głównej, przyszłam od razu na peron S K M, czekałam trzy minutki, wskoczyłam do S K M-ki, nie było żadnych problemów. Przyjechałam do Wrzeszcza i okazuje się, że winda na peron pierwszy nie działa. Jeszcze teraz będę szła, to sprawdzę, ale najprawdopodobniej nie działa, bo się drzwi nie zamykają i nie chcę ruszyć. I powiedziano mi tutaj, że jest drugie wejście, bo się pytałam i pracowników w sklepach, i takiego pana, którego spotkałam na ulicy. Pokierował mnie przez galerię, ale okazuje się, że winda w galerii też nie działa, więc nie mam jak się dostać na peron. Już sobie obczaiłam alternatywną trasę, to znaczy wskoczę w tramwaj, podjadę na Strzyża, czyli na kolejną stację i tam będę łapać pociąg do Kartuz. Wiecie, ja sobie poradzę, bo ja jestem lokalna i wiem, jak tutaj e, operować, no ale mimo wszystko jest to śmieszne, bo słuchajcie, we Wrzeszczu w tej chwili działa tylko winda na S K M-kę. Z tej strony od galerii na S K M-kę się nie dostanę oraz nie dostanę się na żaden z pozostałych dwóch peronów, więc jest totalna, totalna, totalna lipa. E, mam nadzieję, że później już podróż będzie bez zakłóceń. Nie będę ukrywać, że chciałam tutaj we Wrzeszczu wsiąść, bo tutaj pociąg zaczyna bieg, no ale wiecie, jak się nie da, to się nie da. Jestem ciekawa, czy dzisiaj dojadę do tych Kartuz, tylko potem będę musiała jakoś wyszukać alternatywną drogę, e, wiecie, do powrotu, chociaż teraz mi przyszła myśl jeszcze jedna, ale on też będzie jechał, bo to na lotnisko też jest z peronu pierwszego, więc no, chciałam, bo miałam alternatywną trasę, że mogłam jechać z Gdyni, ale tam trzeba było czekać pięćdziesiąt minut na pociąg na lotnisko, żeby potem się przesiadać. I chciałam uniknąć tego czekania, a wyszło jak wyszło. Widzicie, nie zawsze Ta trasa krótsza będzie lepsza, ale powiem wam, że to jest dziwne, że na takiej wielkiej przesiadkowej stacji, jaką jest Gdańsk Wrzeszcz, windy na perony nie działają? To jest absurdalne, a przecież S K M tak się zarzekało. Tylko że tak, bo zaraz S K M powie, że windy na, winda na peron S K M działa, tylko winda z galerii nie działa i jest zgłoszona, ale jeszcze nie została naprawiona. E, winda na perony, które już nie są S K M-kami, bo są P K M-kami i, e, wiecie, kolejami, nie działają, więc no, czasami podróżowanie jest zabawne, jak możecie zobaczyć, trzeba się przygotować na różnego rodzaju problemy, ale wiecie, mi się dzisiaj nigdzie nie śpieszy, chciałabym na dwudziestą pierwszą być po prostu we Władysławowie, ale zobaczymy, jak wyjdzie, a tak poza tym to wiecie, na luzie, bez spiny, bez nerwów, więc lecimy, szukamy przejścia i będziemy ogarniać, bo mam nadzieję, że właśnie ten plan wypali. Muszę sobie zaraz dobrze w telefonie znaleźć, na jaki tramwaj muszę podejść. Tam widziałam, że trzy mi pokazało, więc wiecie, tramwaje też jeżdżą co pięć siedem minut, więc nie powinno być problemu. Pół godziny miałabym iść na Strzyża, więc to też nie jest daleko, ale chcę zaoszczędzić czas, bo może by mi się udało złapać też wątpię, nie złapię tego trzynasta trzydzieści, bardzo w to wątpię.
Five minutes later.
Nie minęło nawet dziesięć minut, a robię wam mały update. Jak widzicie, jestem w pociągu i tak cudem się udało, dosłownie cudem, bo słuchajcie, szłam przez tunel i mówię, dobra, spróbuję jeszcze raz wjechać tą windą, a nuż się uda. No i wchodzę, winda zamyka drzwi, ale nie chce ruszyć. No to mówię, dobra, muszę iść na ten tramwaj, ale wiedziałam, że już na ten trzynasta trzydzieści nie zdążę, bo było około godziny trzynastej, no dwadzieścia pięć, coś takiego. I mówię, dobra, następna mam czternasta coś, no będę późno w Kartuzach, ale okej. I słuchajcie, wyobraźcie sobie, że wchodzę do tej windy, drzwi były otwarte, drzwi się zamknęły, ale winda nie chciała ruszyć. No to nacisnęłam przycisk, żeby drzwi się otworzyły, drzwi się otworzyły i przypadkiem zaczęłam za szybko wyjeżdżać, bo się śpieszyłam i uderzyłam lekko w drzwi. I te drzwi się zamknęły i słuchajcie, potem jak się zamknęły, nie chciało mi się otworzyć. Ja już po prostu mikrozawał, mówię, utknęłam w windzie, będzie fajnie, nie? Po czym wcisnęłam zero i przez to, że uderzyłam w te drzwi, nie wiem, czy tam coś nie stykało, to te drzwi się domknęły i pojechałam na zero i patrzę, że mam dwie minuty do dojazdu do pociągu do Kartuz, więc wiecie, dzida po peronie, najszybszą prędkością i e, pani akurat konduktor wyszła, machnęłam, że właśnie chcę e, do pociągu i pani na mnie zaczekała, już rozłożyła rampę, więc się udało. E, będę w Kartuzach, już wam mówię, e, około czternastej chyba dziesięć, więc jest to dobry czas, a przy okazji zobaczę sobie, jak wyglądają perony P K M-ki, pewnie też to teraz widzicie. I tu są chyba wszędzie windy, bo oni zrobili te perony dostosowane. Tak co najmniej mi się wydaje. Odezwę się do Was już na spokojnie z Kartuz, ale jestem mega zadowolona, że się udało, to było super.
Hey, I wish you could see yourself just sitting there on my chair. I'm Staring at you, you don't even notice. Should've told you straight away.
Dojechałam do Kartuz, jestem teraz na rynku, za chwilkę wejdę do takiego starego kościoła, który już wygooglowałam. Jest to kościół świętego Kazimierza, więc też pokażę wam wnętrze. Wygląda bardzo fajnie. I bez problemu znalazłam rynek, bo rynek jest zaraz przy dworcu, więc nie jest to jakieś problematyczne. Za chwilkę też myślę, że tutaj sobie nagram outfit. Co prawda w Kartuzach będę miała tylko cztery godziny na zwiedzanie, potem muszę zjeść obiad, dlatego będę szukać czegoś w miarę na szybko. Akurat siedzę naprzeciwko kebaba, ale kebab to nie jest moje jedzonko. Chociaż może takie dobre rollo? W sumie mogłabym zajrzeć, bo jest blisko i wtedy mogłabym szybko zjeść i wiecie, wtedy e, popatrzeć, e, czy nie, bo chciałabym zobaczyć jakichś tutaj konkretnych atrakcji. E, są pewne rzeczy, które chciałabym zobaczyć. Nie wiem, jak wyrobię się czasowo. E, mimo wszystko cieszę się, że dojechałam i tutaj w Kartuzach jest dużo cieplej. Kurtka jest mi kompletnie niepotrzebna, e, natomiast są strasznie ciemne chmury. Ja mam nadzieję, że nie będzie padać i że mnie nie zmoczy, więc jest to duży plus, że mam ze sobą kurtkę, tak wiecie, w razie czego. Już sobie opracowałam drogę powrotną, więc wiem, o której i jak mam jechać i powiem wam, że ta podróż P K M-ką była turbo przyjemna. Cała infrastruktura jest dostosowana, każda stacja na trasie P K M-ki była dostosowana, P K M-ki są dostosowane. Dlaczego nasza S K M tak nie mogła wyglądać? Dajcie mi znać, o co tutaj chodzi, bo kurczę, to jest nowa kolej, pokazuje, że da się zrobić dostosowaną infrastrukturę i nawet było jakieś dzierżążno, jakaś, wiecie, mała miejscowość i tam też wszystko było dostosowane. Tutaj w Kartuzach było przejście normalnie przez tory, tak jak we Władysławowie, tak jak na każdej stacji, e, wiecie, na Półwyspie. Okazuje się, że może być przejście przez tory, tak zwana kładka, natomiast w Redzie okazuje się, że nie. I, i nie rozumiem tego i cieszę się, że tutaj nie miałam najmniejszego problemu z dotarciem. Powiem wam, że lubię, lubię tą ekscytację zwiedzania nowego miasta, lubię poznawać, lubię tą niewiadomą, co mnie czeka i powiem wam, że coraz bardziej rozkręciłam się w tych samotnych podróżach. Jeszcze niedawno chciałam, żeby ktoś ze mną jeździł, ale teraz lubię po prostu gdzieś się wybrać sama. Raz na jakiś czas, oczywiście nie zawsze, bo lubię mieć towarzystwo, ale też raz na jakiś czas fajnie jest się wybrać samemu gdzieś i zrobić sobie przygodę, bo to A uczy samodzielności, B pozwala odpocząć psychicznie, a ja też potrzebuję odpocząć czasami. O, to już jest trzecia. O, jak ten czas szybko biega, bo szukałam miejsca do nagrania, więc e, mam nadzieję, że tutaj dzwony nie e, przeszkadzały. Dlatego ja zabieram się teraz za roleczkę i będziemy e, zwiedzać dalej. Na szczęście mam naładowany ten mały D J I, więc co nieco wam pokażę. Też nie będę wam całego miasta pokazywać, ale co nieco zawsze mogę wam pokazać.
You don't have to be afraid anymore. I know you haven't Noticed. You know, you know that I won't let you go. Put your arms around me and I'll let you know how it feels when time goes slow. And I won't let it rush when I see you dance. And the moment comes when I fall and time goes slow. I fall into you. I fall into you.
Słuchajcie, przyszłam na obiad do restauracji, która jest na rynku w Kartuzach i wzięłam sobie jajka sadzone z ziemniakami zasmażonymi po kaszubsku i do tego ogórek kiszony. Teraz możecie zobaczyć to na przebitce i powiem wam, że troszeczkę się rozczarowałam, bo z jednej strony było to dobre jajka sadzone, był bardzo dobry ogórek kiszony, ale ziemniaki to było po prostu zwykle ugotowane ziemniaki podsmażone z boczkiem. Jeszcze część była niestety twarda, więc tak troszkę średnio. E, liczyłam na coś innego, wiecie, na coś typowo kaszubskiego, no chyba, że to jest właśnie taki typowo kaszubski sposób, ale u nas też się tak często robi obiad, więc nie było to nic dla mnie zaskakującego. Może dlatego, że ja po prostu mieszkam w okolicach. E, obiad był bardzo dobry, tak jak mówię, niestety trafiłam na część twardych ziemniaków i e, też tych ziemniaków było stanowczo za dużo. Połowę ziemniaków zostawiłam, bo nie jestem w stanie tego zjeść. E, teraz tutaj mam herbatę, która się nazywa, słuchajcie, beczka rumu. E, i to jest herbata czarna z pomarańczami i e, jakimiś cukrowymi gwiazdkami, coś takiego, ale to jest e, herbata kompletnie bez alkoholu. Dobra, bardzo fajna. E, taka typowa zimowa, jak ja lubię, wiecie, pomarańcza, e, tutaj czuję goździki, e, więc typowa taka moja ulubiona herbata, a że dzisiaj nie jest gorąco, więc jak najbardziej się sprawdzi. E, I w międzyczasie właśnie obrabiałam rolkę, niestety nie wiem, czy w tej restauracji, czy tylko tutaj w Kartuzach, mam strasznie słaby zasięg i rolka mi się teraz, znaczy TikTok najpierw, przysłała mi się strasznie długo, więc nie wiem, czy będę po drodze jeszcze trzymała telefon i przesyłała rolki, czy pójdę. Chciałam tutaj nagrać TikToka, ale nie wiem, czy mogę nagrywać, jak mi przesyła, więc może później gdzieś najzwyczajniej w świecie nagram. I muszę przyznać, że fajnie było posiedzieć, wiecie, popracować troszeczkę na telefonie, wypić dobrej herbaty, zjeść coś dobrego, bo naprawdę ja przyjechałam do Kartuz i zanim dojechałam, to już byłam głodna, wiem, dość ironiczne. A jeszcze chciałam wam coś pokazać, poczekajcie, mam nadzieję, tak sięgnę, tak mam specjalnie wszystko dobrane, słuchajcie, w torebce, żeby sięgnąć, bo szukałam dobrego pomadki do ust. I wcześniej kupowałam Carmex, mi w ogóle bardzo często polecaliście Carmex, Ale kupowałam ten taki wyciskany w tubce i on mi się nie sprawdził. I jakiś czas temu kupiłam sobie Carmex, taki, wiecie, wykręcany, akurat truskawkowy, bo ja lubię zapach truskawkowy i powiem wam, że to jest normalnie game changer. Uwielbiam tą pomadkę. Ona jest bardzo fajna, bardzo łatwo się ją aplikuje, jest do tego S P F piętnaście na usta i daje bardzo fajny efekt takich super miękkich i dobrze nawilżonych ust. Używam jej zawsze i powiem wam, że naprawdę się sprawdza i jestem w szoku, bo naprawdę kupiłam kiedyś Carmex ten wyciskany i nic nie działał. A ta pomadka lekko piecze i bardzo dobrze nawilża i szybko się wchłania. Ja też zawsze sobie właśnie jak jadę pociągiem, to sobie nakładam taką grubszą warstwę i zanim dojadę do miejsca docelowego, to mam fajnie nawilżone usta. Dajcie znać, czy też mieliście ten Carmex właśnie wyciskany i czy też czuliście różnicę, czy to ja po prostu wtedy tak lipnie trafiłam, bo totalnie nie mam pojęcia, o co w tym chodzi, ale to było naprawdę zaskakujące, bo kurczę, kupujecie produkt, który jest przez was polecany, a on mi nie działa. Kupuję ten sam produkt, ale w innej konsystencji, bo tamta jest taka, wiecie, rzadka, a ta jest zbita i jest zupełnie inne działanie. Może przez to właśnie, że ta konsystencja jest inna? Nie wiem, tak mnie to bardzo mocno zastanawia, bo kurczę, czasami wystarczy, nie wiem, zmienić co, smak danego produktu i już jest inne działanie, nie wiem, ale tym produktem jestem zachwycona, ten Carmex wykręcany, truskawkowy mogę wam z czystym sercem polecić, jest super i bardzo mi się sprawdza i teraz uczę się, żeby mieć pomadkę w torebce, bo zazwyczaj miałam pomadkę, wiecie, w domu, na toaletce taką bezbarwną, ale potem chodziłam po mieście i na przykład miałam suche usta i nie miałam nic pod ręką, więc teraz staram się właśnie mieć zawsze pomadkę też w torebce, żeby po prostu w razie potrzeby użyć. Ja wiem, że to jest może takie trywialne, ale jakoś ostatnio bardzo dbam na, o nawilżenie swoich ust, więc staram się gdzieś tam tego pilnować. Użyłam też dużo pomadek, ale w ostatnim czasie zrezygnowałam z tych matowych, użyłam je tylko na przykład na jakieś turbo duże wyjścia, typu koncerty, a na co dzień używam tych wszystkich takich, wiecie, pomadko błyszczyków albo pomadek takich kremowych, lekkich, żeby właśnie nie wysuszało mi ust.
Hey, I wish I could show you more, 'cause baby you deserve some more. But still you're here and that's what I adore. Should've told you straight away everything I have to say. But I'm afraid, and I know you haven't noticed. You know, you know.
That I won't let you go. Put your arms
Jestem teraz na bardzo fajnym spacerze. Przez dłuższy czas szukałam, jak dojść tutaj, to jest chyba jezioro. Kurczę, miałam sprawdzić w Google Maps. Jest tu taki zbiornik wody. O, widzicie, idę sobie taką fajną drogą. Specjalnie idę po tej stronie, bo tutaj z prawej jest ścieżka rowerowa, a z lewej jest droga normalna dla ludzi. I powiem wam, że przepiękne miejsce do spacerów odkryłam. Co prawda bardzo długo szukałam dojścia do wody, ponieważ Google prowadził mnie na konkretną ulicę, ale potem jak szłam, to okazało się, że tam jest ulica i są, wiecie, domy, bloki, ale nie ma dojścia do wody. Aż wreszcie doszłam taką boczną, boczną ulicą i teraz robię sobie takie, taką rundkę wokół tego zbiornika wodnego. Specjalnie wam nie mówię, czy to jest oczko, czy to jest jezioro, bo nie wiem. Napiszę wam później, znajdę to na Google i po prostu wam napiszę, ale krajobrazy są wprost przepiękne. No sami zobaczcie, aż się ma ochotę zrobić jakąś fajną miniaturkę.
Few moments later.
Było małe cięcie, bo robiłam miniaturkę. Być może. Jeszcze nie wiem, jakie wybiorę kadry do miniatury, ale teraz e, jak muszę zrobić aż trzy, e, to stukam sobie więcej tych fotek e, właśnie do miniaturek, ale zobaczcie, jest tutaj naprawdę przepięknie. E, powolutku już będę szła w stronę dworca, muszę kupić e, pamiątki, magnesy, bo e, zarówno moje dziewczyny zbierają, jak i ja właśnie magnesy z, róż-, magnesy z różnych miejsc. Więc muszę znaleźć jakiś fajny sklepik. Chciałabym też zejść do Muzeum Kaszubskiego, ale nie wiem, czy będzie mi po drodze. No i będę już kierować w stronę dworca. Jestem już w Gdyni Głównej. Jest około godziny osiemnastej czterdzieści pięć. Miałam się co prawda do Was odezwać jeszcze w Kartuzach, ale powiem Wam, że chodziłam sobie uliczkami, zwiedzałam i jakoś tak uciekł mi czas, że później szłam już prosto na pociąg. Potem chciałam się do Was odezwać na miejscu przesiadki, bo tym razem przesiadałam się w Gdańsku Rębiechowie i powiem Wam, że to jest super miejsce do przesiadki właśnie, jeżeli chodzi o Kartuzy, bo tam jest wszystko dostosowane. Wysiadłam na peronie drugim, przeszłam windami, wiecie, windami wjechałam na wiadukt, przeszłam wiaduktem, zjechałam windą i byłam już na drugim peronie i za dwie minuty czekałam i podjechała właśnie P K M K do Gdyni Głównej. Teraz mam około czterdzieści pięć minut do pociągu do Władysławowa, dlatego teraz zjem, przyszłam sobie do Maka, zjem sobie lody, bo mam ochotę na lody w wafelku, bo powróciły do Maka i wziąłam sobie też gorzką herbatę. Wziąłam sobie lody śmietankowe z kolową truskawkową i za chwilkę będę nagrywać jeszcze dwa TikToki, jak zdążę. I wtedy idę na pociąg do Władka i myślę, że jak dojadę już do Władysławowa, to po prostu się z wami tam pożegnam. Ale powiem wam, że kurczę, jestem zadowolona z mojej wycieczki dzisiaj. Kartuzy są naprawdę urokliwym miejscem. Trochę ciężko mi to przyznać, bo Kiedyś właśnie słyszałam taką opinię, mówiłam, nie, nie może być aż tak dobrze tam, a się okazało, że jednak jest. Naprawdę, w szczególności ten spacer wokół jeziora bardzo mi się podobał, ale też w ogóle infrastruktura jest fajna. Jest to fajne miejsce, nie da się zaprzeczyć, ale oczywiście nic nie pobija mojej rady, wiadomka. Ale mimo wszystko cieszę się, że wybrałam się na tą wycieczkę. Pogodę miałam wprost idealną. Jak wysiadłam tutaj w Gdyni, to naprawdę jest chłodno. By the way, w czasie, gdy byłam w Kartuzach, dzwoniła moja babcia, która jest z Gdyni i mówiła, że u niej jest zimno. I powiem wam, że tak jest. Wysiadłam w Gdyni i tutaj jest taki ten mroźny wiatr, a w Kartuzach było tak przyjemnie. Ja chodziłam w samej sukience i nie było mi ani za ciepło, ani za zimno. Było wręcz idealnie. To był naprawdę dobry dzień. I teraz nie wiem, jak to wszystko rozegrać, bo nie wiem, czy jutro będę się gdzieś wybierać, ale tak naprawdę powinnam jutro siedzieć przy kompie i pracować, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Myślę, że może w środę się gdzieś ruszę, ale to jest jeszcze do przemyślenia. Mam w razie czego nagrany jeden zapasowy film, a więc na luzaku, ale dobrze by było nagrać film w środę i potem nie wiem, czy w czwartek, zobaczymy. Bo powiem wam, że te plany na ten tydzień są e, troszkę takie alternatywne i czasami e, ciężko przewidzieć, co i jak będzie wyglądało. E, mimo wszystko dość długo czekam na moje lody. E, bałam się od, właśnie odpalać kamerę, że zaraz tutaj e, przyjdzie ktoś z obsługi przynieść moją tacę, bo zawsze w Maku w Gdyni biorę sobie do stolika, bo wiecie, mi jest ciężko przynieść tacę. Jeżeli biorę jedną herbatę, no to wiadomka, czy jedną herbatę i bułkę, to sobie przyniosę, ale jeżeli właśnie mam lody i herbatę, no to wiem, że bym sama nie doniosła, e, dlatego też właśnie zawsze biorę e, opcję do stolika. Jedyna rzecz, której nie zdążyłam, słuchajcie, e, to nie zdążyłam kupić żadnych pamiątek, bo nigdzie nie widziałam opcji z pamiątkami. Nie wiem dlaczego, ale nigdzie nie widziałam żadnych magnesów. Będę musiała się wybrać jeszcze raz i pewnie poszukać, ale to na pewno już nie w lipcu, więc myślę, że może się gdzieś tam w sierpniu wybiorę, zobaczę. Jest to trochę rozczarowujące, bo chciałam właśnie koleżankom poprzywozić magnesy, ale wyszło jak wyszło. I powiem wam, że dzisiaj jest pierwszy lipiec, a ja już widzę plany na ten miesiąc i mam takie kurka, jak się uda to ogarnąć, to naprawdę będzie dobrze. Ale widzicie, dobrze zaczynam miesiąc, zaczynam nagrywaniem i chyba na serio te leki od mojej pani doktor pomogły, bo słuchajcie, czuję się dużo, dużo lepiej. Teraz sobie w ogóle opracowałam taki system, że jeden dzień Pracuję intensywnie, wiecie, wychodzę, załatwiam sprawy, a drugi dzień pracuję przy kompie, żeby zregenerować siły. I na razie taki system mi się niesamowicie sprawdza, więc skoro się sprawdza, to dlaczego z tego nie korzystać najzwyczajniej w świecie? Kolejnych przygód ciąg dalszy. Pominę to, że się świecę strasznie, ale powiem wam, że już nie mam do tego głowy. A mianowicie, słuchajcie, siedziałam sobie, czekałam spokojnie na pociąg, a kiedy chciałam wejść na peron, to okazało się, że winda się zepsuła. Akurat w tej przerwie około pięćdziesięciominutowej, w której e, czekałam na pociąg. Nie wiem, może była też zepsuta wcześniej, ale wcześniej jak szłam, e, wiecie, z peronu piątego, na którym wysiadłam, e, to nie było kartki o awarii. E, I potem byłam zaskoczona, szybko podeszłam do kasy, poprosiłam o wstrzymanie pociągu, żeby panowie sokiści mnie przeprowadzili. Okazało się, że zanim się dopchałam do kasy, e, to pociąg odjechał, więc wesoło. I teraz muszę jechać kolejną, dwudziesta dwadzieścia, a chciałam być szybciej we Władysławowie i wiecie, nici z tego wyszły. Więc no fajnie. Potem jeszcze okazało się, że mamy kolejny problem, bo panowie sokiści tak po prostu nie mogą mnie przeprowadzić z peronu na peron. Musiałam, będąc na dworcu w Gdyni, dzwonić do Warszawy, żeby Warszawa dzwoniła do panów sokistów, że mają mnie przeprowadzić, bo takie są procedury. Okej, skoro są procedury, to niech będą, tylko wiecie, dla mnie to jest ciut absurdalne, ale chodzi o to, że nie muszę mieć oficjalne zgłoszenie, bo potem jak się coś dzieje na dworcu i by zaszła jakaś dziwna sytuacja, to mieliby problemy. A jeszcze na domiar złego wlałam się herbatą właśnie z tego wszystkiego, więc po prostu wszystko do maści. Jedyny minus jest taki, że będę późno, a kurczę, zależało mi, żeby być troszkę szybciej. Za dwadzieścia minut mniej więcej mam pociąg, więc trochę czekania mnie jeszcze tutaj czeka. Trochę czekanie mnie czeka. Fajne zdanie mi wyszło. Patrzcie, ciągle przerwany ten klip, ale staram się omijać komunikaty i jadące pociągi. Jestem już na peronie. Ogólnie przejście, jechaliśmy z panami sokistami na peron trzeci i musieliśmy przejść całą długość peronu i potem przejść na peron drugi, potem znowu całą długość peronu i to trwało około dziesięć minut, więc dobrze, że panowie przyszli troszkę szybciej. Teraz po prostu posiedzę sobie na peronie i poczekam na, na swój, wiecie, pociąg. I na szczęście jest dobra pogoda, w razie czego mam kurtkę, ale kurczę, szkoda, naprawdę ogromna szkoda, że nie zdążyłam na tamten pociąg, tylko i wyłącznie przez awarię windy. Widzicie? Coś dzisiaj nie mam szczęścia do tych wind. Jakoś tak, ani we Wrzeszczu, ani tutaj, a zawsze jeżdżę, wiecie, i jakoś nie ma większego problemu. Tam już nie było problemu z windami, a teraz podobno jest sezon i pan Sokista mi mówił, że windy często, często się psują. A zobaczcie, zepsuła się teraz, a mówił, że dopiero jutro przyjedzie serwis, więc w ogóle super, nie? Dojechałam już do Władysławowa i chyba tutaj zakończę dzisiejszego vloga, już po drodze wracając do mieszkania siostry, ponieważ szczerze mówiąc jestem wykończona. Jest dwudziesta pierwsza trzydzieści, a ja jutro muszę wstać bardzo rano, bo około godziny szóstej, żeby załatwiać różnych lekarzy. Muszę też właśnie siebie zarejestrować, o czym będę wam później mówić, dlaczego akurat Idę do lekarzy spokojnie, nic mi nie dolega, nic mi nie jest, ale jest fajna akcja, ale to jak dostanę już papiery na pewien sprzęt, to wtedy wam wszystko wyjaśnię, jak to załatwić, bo muszę sprawdzić po prostu, czy to działa. Mam nadzieję, że będzie mnie dobrze słychać. Z racji tego, że jestem strasznie zmęczona, to stwierdziłam, że nie ma sensu przedłużać tego filmu, tym bardziej, że mam naprawdę sporo materiału, a jutro czeka mnie jeszcze w dodatku zaawansowany ten montaż tych filmów, bo mam e, nagranie z dwóch kamer. E, Wybaczcie, już mi się myśli plączą, bo się troszkę śpieszę, miałam być godzinę szybciej i chciałam się położyć o godzinie dziesiątej, a teraz już wiem, że położę się do łóżka około godziny dwudziestej drugiej trzydzieści, co jest późno z racji tego, że wstałam dzisiaj o siódmej, a jutro muszę wstać o szóstej. A ostatnio staram się naprawdę sypiać te siedem osiem godzin, bo mam takie zalecenie od lekarza, więc no, będzie ciężko pod tym sensem. Mimo wszystko mam nadzieję, że taki vlog dzisiejszy z podbijania Kartuz wam się spodobał i że miło spędziliście ze mną czas. Dziękuję wszystkim, którzy czekają na moje filmy, lajkują, komentują, subskrybują. Jesteście wielcy, a nagrywanie dla was to czysta przyjemność. Dziękuję też wszystkim, którzy wspierają mnie i naprawdę bardzo doceniam wasze wsparcie i wy jako wspierający myślę, że też będziecie mieli niedługo dostęp do pewnych smaczków, ale to czekajcie cierpliwie. O wszystkim pamiętam, wszystko nadrobię, a teraz uciekam szybko spać, więc widzimy się w kolejnym filmie już niedługo. Trzymajcie się, cześć!